Witam, dzisiaj temat, jak napisać bądź stworzyć ciekawy poradnik, bo poradniki mają dla marketingu czy dla rozwoju firmy kilka pozytywów. Po pierwsze, mogą zwiększać autorytet domeny poprzez link building. Jeśli te poradniki są warte udostępniania, to ludzie będą je publikować, udostępniać może gdzieś na swoim blogu i tak dalej. Także zdobywasz wtedy linki zwrotne, tak zwane backlinki, które pomagają Twojej stronie czy Twojemu sklepowi e-commerce iść wyżej w wyszukiwarce. I druga kwestia to są też udostępnienia w sieciach społecznościowych, czyli im więcej osób za darmo udostępnia, to masz ten właśnie darmowy ruch. Czy to na Facebooku, czy to może gdzieś w rolkach, ktoś da na Instagramie czy w stories Twój link. To jest oczywiście taka kwestia, która pomaga za darmo budować zasięg, czyli mamy dwa plusy, jak zrobimy taki fajny poradnik, jeśli chodzi o zwiększanie widoczności. Pierwszy to jest S E O, drugi to są udostępnienia w social mediach i one są świetne. A co jest głównym celem poradnika? Otóż to, że Ty jako biznesmen, pisząc taki poradnik, stajesz się autorytetem, ludzie zaczynają Tobie ufać. Załóżmy, ok, często jest tak, że ludzie dostają fajne informacje od Ciebie, ale po drodze z czasem stwierdzają, że to jest dosyć trudne, albo nie chcą się tego uczyć, czy to zabiera mi zbyt dużo czasu. Wolę się skoncentrować na tym, co robię. Na przykład sporo u nas na blogu przedsiębiorców czyta poradniki odnośnie prowadzenia biznesu, czy robienia S E O, czy adsów, reklam na Facebooku, ale z czasem, jak rośnie ich firma, to stwierdzają, zabiera mi to za dużo czasu i ja nie chcę tego robić, nie chcę robić księgowości, wysyłek i tak dalej. Chcę, żeby oni to zrobili dla nas i tak samo Ty możesz też budować swój autorytet dzięki takim fajnym poradnikom. Więc jak stworzyć ciekawy poradnik? Oczywiście pierwsze co, to pamiętaj właśnie o tym, żeby budować link building, żeby to było ciekawe, więc żeby było na początku ciekawe, pierwsze co to musisz mieć tytuł, który będzie miał spory C T R, czyli click through rate. Na przykład jak ktoś zobaczy Twój poradnik w Google razem z innymi, to Twój tytuł, który się pojawi, musi być na tyle interesujący, żeby osoba kliknęła w Twój jako wynik pierwszy, a nie w konkurenta. Czyli pierwsze co robimy, tytuły C T R, pod wysoki C T R. Jakie to są tytuły? Takie, które dają pewną specyficzną korzyść. I błędem takim, który robi niestety wiele osób, jest to, że chcą docierać jak najszerzej, czyli Na przykład dla fotografa to może być jak robić zdjęcia, czy jak robić ładne zdjęcia, ale to jest trochę za szeroko, bo tego typu szerokie frazy są zdominowane przez najczęściej duże domeny, więc ciężko będzie się tobie w ogóle przebić. Lepiej jest coś zrobić bardziej specyficznego, czyli jak zrobić zamiast ładne zdjęcia, to ładne zdjęcia ślubne albo podczas imprezy, czy podczas wakacji i tak dalej. Czyli im bardziej specyficzny tytuł i daje ten benefit, tym lepiej. W dodatku dobrze jest i to potwierdza wiele badań, jeśli tytuł będzie się wyróżniał, a może się wyróżniać tym, że dodasz na przykład nawias czy cyfrę. O dziwo działają lepiej cyfry, liczby nieparzyste niż, e, niż parzyste. I to jest wynik wielu badań odnośnie C T R-ów, czyli tych kliknięć. Także o tym pamiętaj. Co dalej? Twój artykuł musi, czy Twój poradnik musi mieć bardzo dużą użyteczność, czyli rzeczywiście musi być bardzo dobry dla usera. I o dziwo, zobacz. No to jest jedno z badań, link będzie do niego w opisie tego filmu, jeśli oglądasz na YouTubie, co stwarza, że content staje się wiralowy, czyli ludzie automatycznie zaczynają go lajkować. Mamy wymienione kilka kwestii, ale po pierwsze, jeśli mówimy o blogach, to takie tysiąc pięćset słów to jest minimum. I o dziwo właśnie to działa to tak, że im dłuższy wpis, tym ludzie bardziej traktują go wiralowo. Dlatego taki mały tip, my zawsze robimy długie wpisy na blogu. I kilka lat temu było jeszcze jedno fajne badanie przeprowadzone przez New York Times, zatytułowane The Psychology of Sharing, Why Do People Share Online? Czyli psychologia udostępniania, dlaczego ludzie udostępniają treści online. I co tutaj jest takie najważniejsze? Otóż pamiętaj, żeby treści dobrze były udostępniane, to muszą zapewnić wysoką użyteczność, czyli dawać jakąś wartość. Długość treści, o której wspominałem wcześniej, muszą zapadać w pamięć, muszą budzić, budować pozytywne emocje, muszą mieć fajny storyte-, storytelling i dowód społeczny, czy regułę wzajemności, czyli potwierdzać, że dużo osób to followuje, lubi i tak dalej. Więc aby tworzyć takie fajne poradniki, to pamiętaj o tych sześciu zasadach, które przed chwilą wymieniłem i rób tytuły, które mają wysoki C T R, budują emocje, czy po prostu dają jakieś benefity, a wtedy one będą z automatu udostępniane dalej, a Ty będziesz budować swój zasięg.
Hej, hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.